Na pewno zasłużeni, zasłużeni, ale są w ósemce. Teraz grają o Mistrzostwo Polski, my już na to niestety nie mamy szans, ale to jeszcze nie koniec ligi. My małymi kroczkami przygotowujemy się dalej. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Będziemy ze sobą rywalizować, bo liga jeszcze długa. Na pewno dzisiaj się cieszymy z tej wygranej, zrobiliśmy malutki kroczek do przodu, ale na pewno jeszcze przed nami jest dużo pracy i dużo błędów do wyeliminowania. Na pewno cieszymy się z tej wygranej. Szkoleniowo dobrze, 5 setów. Trener dał teraz 2 dni wolnego, ale od poniedziałku już z powrotem do ciężkiej roboty, bo w sobotę gramy z Gdańskiem. Także cieszymy się z wygranej, trenujemy dalej, liga dalej trwa i gratulacje dla Radomia, bo już są w ósemce i walczą o Mistrzostwo Polski. Dziękuję.
Warszawy, która wyszła od stanu 10-5 i wygrała tiebreaka. Nieczęsto to się zdarza, więc tym bardziej wielkie gratulacje, bo to jest młoda drużyna, która walczy. Najgorsze jest to, że kolejną końcówkę przegrywamy, bo z Zaksą w pierwszym secie prowadziliśmy 24-21, też przegraliśmy dzisiaj, prowadziliśmy 10-5, mieliśmy w tiebreaku, mieliśmy piłkę przechodzącą. Nie skończyliśmy tej piłki przechodzącej i straciliśmy 6 punktów z rzędu. To po raz kolejny pokazuje, że w siatkówce nie ma bezpiecznego wyniku. A nawiązując do wypowiedzi Piotrka, no niestety muszę się zmartwić, ja mam wielką nadzieję, że się nie spotkamy, nie? Bo to znaczy, że będziemy w pierwszej czwórce. No.
A, no to jeżeli tak będzie, to gratulacje, wielkie gratulacje będę składał, jeżeli wygracie z Bełchatowem, tak jak wam życzę przede wszystkim.
Przepraszam, bardzo chętnie, bardzo fajnie, dużo fajnych chłopaków jest w Warszawie, bardzo fajnie jest z wami się spotykać, ale chcielibyśmy z wami się nie spotykać, bo to znaczy, że będziemy w pierwszej czwórce.
My wam będziemy kibicować.
O, dziękuję.
O.
Nie wiadomo, czy Bełchatów, czy Resovia, obie.
Wszystko jedno, będziemy wam kibicować.
Dziękuję bardzo i tyle w temacie. Wszystkiego dobrego.
Tak jak wcześniej Daniel i Lipa mówili, że się spotykamy, się nie spotykamy. Coś mój duży nos mówi, że może się spotkamy. Ja nie mam nic przeciwko, ale oczywiście kibicujemy. Życzymy jak najlepiej. Bardzo się cieszę, że po takich miesiącu naszego dołka takiego psychicznego troszkę, bo tak nie wierzyliśmy, że w wielu sytuacjach możemy coś ugrać. Dzisiaj ta wiara nas zaprowadziła. Nie, nawet w żadnym momencie w tym meczu nie było tego, co było w ostatnich, no poza Będzinem, 7 meczach, czyli wystarczy nas tupnąć nogą, wystarczy nas nakrzyczeć, od razu chowamy się po kątach, uciekamy z sali i chętnie byśmy już nie wracali. A dzisiaj się okazało, że nawet w sytuacjach trudnych, końcówki świetne, taktyka, 18-latek dzisiaj taktycznie, dzisiaj Lemański, no rewelacja dzisiaj. Byłem bardzo, bardzo jestem zadowolony z tego, z naszego grania. Cieszę się, no ja się cieszę, po prostu bardzo się cieszę ze zwycięstwa, bo w Radomiu fajnie się wygrywa.
Cóż można powiedzieć, no, trzy osoby przede mną wylały potok słów, także ciężko coś ciekawego powiedzieć.
Podpisuję się pod wszystko.
Na pewno dla nas brawa za pierwszy set, gdzie tak naprawdę pokazaliśmy, na co nas stać. Później nastąpiło rozluźnienie i grom własnych błędów Fajna bardzo gra w obronie bloku, gra Politechniki. Pokazali, jak się walczy. Także gratulacje dla Kuby i dla całego zespołu Politechniki. No, nam przykro na pewno jest przegrywać u siebie z Politechniką.
No mi jest przykro, że ten puchar do nas nie trafił, setami przegraliśmy od Mazowsza.
No zdarza się. No.
Pocieszenie jakby się jakiś przydał, tak jak na przyszłość. Byłoby miło.
Ważne jest, że nikomu się nic nie stało. Następny mecz zaraz. Myślimy już o tej grze w play-offach. Na pewno mamy bardzo ciężkich rywali, także nie będzie łatwo.